Słuchajcie, witajcie serdecznie, Denis Labryga, nareszcie możemy pogadać.
No nareszcie, słuchajcie, e, miło cię widzieć w sumie, bo kopę lat, no.
Słuchaj, wiesz, tak sobie jechałem dzisiaj i sobie pomyślałem, że pamiętasz rok i trzy miesiące temu praktycznie twój debiut w Katowicach na Wotore i w sumie nie mija tak dużo czasu i teraz na tak dużej gali będziesz walczył dla freakowej organizacji. Sądziłeś, że to się tak kiedyś potoczy, że tak będzie?
Wiesz co? Po głębszych przemyśleniach, e, no miałem, miałem takiego, miałem takiego plana, może niekoniecznie od razu po drugiej gali, bo myślałem, że wypełnię ten swój kontrakt. No ale była okazja, że tak powiem, dobry odbiór widzów też, których serdecznie pozdrawiam i dziękuję wam za to. E, I co? No i robimy to, tak, no.
Słuchaj, pierwsze kroki studyjne w pierwszym programie robiliśmy razem dla Wotore, pamiętasz? To we wrześniu chyba akurat było.
To było, to, i to było fajne, tak, tam pierwsze szlify zbierałem i tak dalej, nie, ale jeszcze sporo mi brakuje.
Słuchajcie, naprawdę ja mega cieszę się, że wkroczyłeś do tego świata, bo szersza publika może cię zobaczyć. Też e, niekoniecznie może mają okazję cię zobaczyć, jak wyglądasz prywatnie, natomiast też w wywiadach, a prywatnie to wam powiem, że Denis bardzo dużo je, bo kiedyś byliśmy na kolacji, zjadł dwa razy tyle, co ja.
No, że śmierdzi, nie? Wtedy dwa, dwa hamburgery podwójne zamówiłem, nie?
Ste- nie, hamburger i steka na pewno.
Hamburger i steka, no to bardzo możliwe, no ale tak, tak, sporo wcinam, no.
Słuchaj, e, długo się nie widzieliśmy, więc, więc muszę też przez to przebrnąć. Decyzja o przeprowadzce do Warszawy była poprzedzona wizytami w kilku innych klubach, między innymi w Łodzi byłeś, tak. Byłeś w Poznaniu. Dlaczego decyzja padła na W C A?
Wiesz co, raz, że centrum miasta, dwa, no waga ciężka, jest już sporo zawodników, z którymi mogę porobić, bardzo doświadczeni zawodnicy. No i co, i, i, i raz, że tu jest centrum, no wszystko się tu dzieje i tak dalej, no jestem w samym, w samym e, zalądku morza, nie?
Słuchaj, masz się od kogo uczyć, chyba wydaje mi się, że e, Janek Błachowicz, też masz okazję z nim trenować, to chyba taki e, wzór, którego można śledzić i, i, i rozwijać się przy nim jak najbardziej. Jak on cię przyjął w tym klubie akurat?
Bardzo dobrze, no i jeśli chodzi o Janka, no to jest normalną postacią sportu walki, taką jak ja, czy ty, jesteśmy równością. Janek się nie wywyższa, Janek jest normalnym gościem, no i ma mocne kopyta, ma mocne pierdzielnięcie, ma dość mega doświadczenie w klatce w oktagonie, jest się naprawdę od kogo uczyć. Eee, niejednokrotnie utarł mi nosa, niejednokrotnie też mi przekazał informacje, bardzo ważne informacje, za które bardzo dziękuję. Eee, I co, i pomaga, pomagają mi na pewno w dalszym, w dalszej, w dalszym e, osiągnięciu celów, w dalszej karierze, w dalszym rozwoju. No i, e, i to jest super, tak? No, na pewno zaszczyt bardzo duży, to nie tylko Janek, bo Daniel Omielańczuk, Arkadiusz Szpilka też teraz zaczyna w sumie M M A, jest po operacji, na pewno jest z tymi ludźmi e, co robić i, i fajnie, tak, że jest, że jest taka, taka opcja.
Ale dla nich to jest też coś bardzo fajnego, bo powiem ci tak, bardzo mało jest naturalnych ciężkich, którzy, wiesz, nie są, którzy mają warunki fizyczne, bo ciężko jest spotkać, masz ponad metr dziewięćdziesiąt e, e, wzrostu, ważysz ponad sto kilo, dużo, pewnie sto dziesięć, piętnaście?
sto piętnaście teraz na tą chwilę, no.
No, patrzcie, jakie mam oko.
Znaczy na tą chwilę ta waga mi stoi i ja ją wypracowałem na tyle, no sto piętnaście kilo.
Więc dla nich to jest też coś dobrego, że naturalny ciężki do nich dołącza do teamu i mogą naprawdę trenować i sparować, bo, bo to nie jest tak, że ty przychodzisz jako freak i ty się pewnych rzeczy uczysz i tylko kogoś dociążysz, tylko ty pewnie jest, ty na pewno jesteś w stanie robić pełnoprawne rundy z nimi i dociążać ich tak samo, jak oni dociążają ciebie.
Tak, dokładnie, tak samo i ja, tak jak im ja pomagam, tak i oni mnie. Dlatego wymieniamy się wspólnie, wspólnie, że tak powiem, jak to by to powiedzieć, no.
E, umiejętnościami, radami.
Umiejętnościami, no umiejętnościami na, na co dzień w treningu, no, wymieniamy się. No.
Słuchaj, walka z Konradem Karwatem. Ja powiem ci, byłem zaskoczony, że, że akurat takie zestawienie między wami, bo, bo ty byłeś też w Łodzi, też trenowałeś Marcina Bandla. E, czy nie było tam żadnych problemów z tym, że, że to właśnie ta walka będzie waszą?
<clears throat> Wiesz co, Kuba? Yy, Marcinowi, panowi trenerowi Zenitu, którego pozdrawiam niejednokrotnie, bo to jesteśmy kolegami. Ja bardzo szanuję, bo przygotowywał się, um, przy, pomagał mi się przygotowywać do walki w Wotore z Piotrkiem Więcławskim, który chciał ze mną rewanż. Um, no i co? Ogólnie nie spodobało mu się to, że, że walczymy, ale z drugiej strony Konrad się zgodził, tak. Trochę był pod ścianą, bo nie miał z kim zawalczyć. Ja też normalnie się zachowałem i, i, i powiedziałem włodarzom, że to nie jest dobry na ten moment ten pomysł, żeby Konrad, Konrad zawalczył na tej gali ze mną. Ze względu na to, że po prostu mam lepsze doświadczenie, ale w późniejszym, późniejszym czasie, późniejszym czasie po prostu przemyśleń, tak stwierdziliśmy, kurde, że to jest zapasior, że on robił dwa lata już zapasy. No jeśli się odnajduje w tych zapasach i e, tak jak słyszycie wszędzie, że będzie chciał mnie po prostu obalać i, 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 i ubić, no to ma szansę, no i zobaczymy. No ja pan mu stawię na pewno e, duży opór w tym wszystkim i tego. I będę chciał mu pokazać jednak, że żeby po prostu troszeczkę więcej czasu poświęcił na takiego zawodnika jak ja.
Słuchaj, wszyscy właśnie tak typują, że jednak ta stójka będzie należeć do ciebie, natomiast parter tutaj będzie bardziej po stronie Konrada. No ja nie jestem aż tak jednoznacznie w tym temacie, bo, bo wiem, że i Konrad potrafi w tej stójce się zachować. Na pewno e, u niego dużo więcej jest blokad takich związanych z jego budową ciała, z tym, że był strongmanem, więc on nie jest taki mobilny i nie jest taki sprawny w stójce, jak ty na pewno jesteś. Natomiast e, Siłowo to on jednak może, może tą walkę próbować rozwiązać tak, że cię zmęczyć i wiesz, po trzech rundach zapasów te ręce nie są już takie świeże. Czy ty jesteś przygotowany na to tak, żeby, żeby nie wdać się w taki niepotrzebny klincz?
Jak najbardziej, no trenujemy obrony, wybrony, no tutaj nie ma co ukrywać, Konrad będzie szedł po nogi i będzie chciał obalać i, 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 mnie, i mnie ubijać. My mamy to wypracowane na tyle, żeby po prostu mu sprostać. E, fizycznie, jak i wytrzymałościowo, a także kondycyjnie jestem bar- bardzo dobrze przygotowany. E, pracujemy nad wszystkimi aspektami po to, żeby po prostu to moja ręka wyszła, e, wyszła z oktagonu ku górze i co? No i e, wiesz, on ma parę takich rzeczy, które mu nie sprzyjają w tej walce. No wiadomo, budowa jego jest od strony strongmana. Ta siła jest moją misją, która ma na, za zadanie mu po prostu pokazać, że mu nie będzie potrzebna w tej walce. No i, i co? No i będziemy rywalizować. To jest zdrowa rywalizacja. Ja sam jestem ciekawy, bo wiesz, na baletach to łatwo z takimi strongmanami wyskoczyć kilku na kilku, czy też, wiesz, na, na jakąś solówkę. No a jeśli chodzi o oktagon, no zobaczymy, on ma, on, on był tam dwa razy już, jeśli chodzi o, tak, o, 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 o dużą publiczność, ja zaś czuję się, jeśli chodzi o sam oktagon, bardzo dobrze, no może o całą oprawę troszeczkę, wiadomo, łapię tremy, no ale na pewno jak wejdę, to jakbym się bawił na placu zabaw e, i to za dzieciaka. No i e, no jest między nami zdrowa rywalizacja i chcemy sobie po, po prostu coś udowodnić, no. Dajmy, daj Bóg, żeby się powiodło, zrobię wszystko po prostu, żeby wygrać. Znasz mnie zresztą, widziałeś moje walki na Wotore, niełatwo mnie tak, tak szybko ubić. E, i, i co? No i zobaczymy, jak to będzie, nie?
Słuchaj, e, czy mocna ekipa...
Trzeba być też pewnym w tym wszystkim siebie. No mogę tu kozaczyć, mogę to tamto, no to to nie jest tak do końca, bo e, ja chcę wygrać. No i e, trudno, żebym tu mówił, że, że wiesz, że, że oddawał tą wygraną Konradowi. Tak samo jak Konrad mówi, że chce wygrać, tak samo ja chcę, chcę wygrać. No i kurde, e, będę chciał zobaczyć e, moją, motyw-, mo, moją na to motywację. No aż się tutaj jeszcze lepiej, żeby wyjść już, już mieć to ze sobą po prostu, żeby, żeby po prostu to się wydarzyło. No i czekam do tej soboty niecierpliwie, nie?
Więcej, więcej z niecierpliwości w wywiadach niż przed samą walką. Słuchaj, e, wiesz, akurat takie robienie dymów ja zawsze popieram, bo, bo ty nie mówisz nic złego personalnie o nim, po prostu budujesz swoją pewność siebie, więc to jest, to jest normalne i to jest zdecydowane, tak więc e, zawsze e, po, możecie sobie podać rękę, bo, bo nie ma tej złej krwi, więc wydaje mi się, że tu nie będzie żadnego problemu z tym.
Tak. Dokładnie. Nie no, ja mam do niego y, wielki szacunek, bo to jest raz, że ma jaja, że wychodzi do tej walki, dwa, no nie będę mu ubliżał, ja nie jestem jakimś łbem, który kur... będzie na lewo czy prawo rzucał mięsem, ty ty i tak dalej. Oczywiście cenzuralnie e, cenzurujesz to? Te, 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 no, żeby to, wiesz, miało ręce i nogi, ale chodzi o to, że e, no to, co miałem mu do przekazania na panelu, no to mu przekazałem.
Tak, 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 tak.
Niech on nie bierze tego tak, że to nie jest, że to nie jest też Poniekąd jego presja, bo przepierdoli walkę tak naprawdę, jak, jak, jak z drugiej strony na to patrzeć, wiesz, jak przegra, no to, to, to po prostu ją przepie, przepierdzieli i to będzie już, że tak powiem, dwa do jednego w jego, w jego rekordzie, a nie trzy zero. No to niech weźmie to pod uwagę, niech weźmie tą walkę na poważnie, nie będzie mi tu gadał też. E, Konrad, kolego, nie gadaj mi tu, że, że na, na mnie tylko leży ta, ta, ta presja, że jakbym e, ja przegrał, to mam zakończyć karierę, no bo tak nie będzie, nie?
Słuchaj, e, mocna ekipa e, dopingowa przyjedzie na, przyjedzie na galę, bo na ostatnim Wotore to naprawdę doping był mocny, więc tutaj chyba też się tak pojawi, nie?
Kuba, sam widziałeś, sam byłeś. E, Zresztą poznałem cię z moimi chłopakami.
No nie, powiem wam naprawdę, ekipa mega.
No, no, także, to, także wiesz sam, że, że to są normalne chłopy i e, kibicowali, nie było zadym i w ogóle kultur, kultur, kultura, kulturalni ludzie.
Umiem się kulturalnie bawić też.
Tak, i zachować. No i słuchaj, no teraz przyjedzie sto dwudziestu pięciu chłopa, no wtedy było pięć dych, e, teraz przyjedzie sto dwudziestu pięciu chłopa, z czego co? No osiem, osiemdziesiąt e, osób będzie ludzi do, do, do kibicowania, reszta będzie rodzin po prostu, nie? No to tak, że będzie kulturka z mega dopingiem, super, że jesteście, bardzo wam za to dziękuję.
Super, mega fajnie. E, zapytam cię ostatnią sprawę, bo wczoraj wyszło porwanie, w którym brałeś <laughs> udział i, i powiem ci szczerze, że coraz lepiej się odnajdujesz też w świecie YouTube'a.
Że mnie nie zawinęli jeszcze, to jestem w szoku, wiesz. Było porwanie, tak, no żeśmy, miałoby być to za zadanie, żeby wkręcić Tinę, czyli siostrę Lexi. Wyszło na to, że to ja zostałem wkręcony, a w ogóle jeszcze miałem zamysł taki, że to ona i ja zostałem wkręcony, a to tylko padło na mnie. No słuchajcie, w pierwszej fazie, kiedy gonił ten policjant za, za tym busem, no to już dawałem wsteczny, ale mówię, no pierdyknę go, od razu mi taka myśl przyszła. Fajnie by to było, nie? Jakby to było na filmie, wiesz, ale mówię, pierdyknę go i bez kitu, bo on mi złapał drzwi, otworzył drzwi, patrzę, policjant, mówię, ja pierdzielę, mówię, to ja, wiesz, nie, zawsze w moim życiu było tak, że jak coś się robiło kiedyś, nie, to zawsze była policja, nie?
Tak, tak, tak. Skąd on się tu wziął, nie?
Zawsze ten przypał był i nigdy do tego nie uciekałem i mówię, no tym razem mają mnie znowu, nie, i tak, kurde, i tak wiecie, i e, no i summa summarum mówię, no, summa summarum w ogóle, słyszałeś o tym? Summa summarum?
Tak, stary. Oczywiście, że tak.
<laughs> Summa summarum wycofuję, ale sobie myślę, kurde, mam wyrok za policjanta, wiesz, gdzie to jest żart i tak dalej, my robimy prank na, na, na siostrze Lexi, no nie, no kurde, wiesz, mówię, dobra, wysiadam z pisu mnie pan, wiesz, i mówię, zaraz, zaraz to wyjaśnimy, wiesz, no i kurde, a tu jeszcze faza taka, że to ja zostałem wkręcony, no naprawdę, nie? A ja wiesz, ja, zosta- ja patrzę, a on miał kamerkę tutaj, nie? On miał kamerkę tutaj, a to po chwili się dopiero skapłem, nie? I mówię, żeś pan, wiesz, sprytny, nie? <laughs> I rama.
Słuchaj, ja powiem ci, jakby oni byli na czarno przebrani albo jacyś tacy kryminalni, to powiem ci, że chyba jeszcze bardziej by cię to wkręciło.
Wiesz, pa, policjanci chodzą dwójkami, nie? A ja w ogóle byłem taki w szoku, że naprawdę no, wyglądał jak policjant, no, tylko nie miał kabury, wiadomo, i takich rzeczy, ale wyglądał jak, jak, jak czysty rasowy policjant w tym stroju, no naprawdę, jakby mnie zatrzymał na lizaka, to bym, kurde, się wylegitymował, no.
No.
No przyszłoby ci na myśl, żeby powiedzieć, wiesz, Proszę się wylegitymować do policjanta, no, no nie, no kurde. Ale chyba tak trzeba będzie trzeba robić, naprawdę, nie?
No nie no, słuchaj. <laughs> Słuchaj, ostatnie pytanie, bo, bo też e, poza, poza tą walką z Konradem, chociaż nie chcesz tak daleko wybiegać do przodu, e, na rundkach to też było, że już dogadana jest walka, e, walka z Denisem, natomiast też gdzieś w mediach przecieka to, że, e, że Daniel Omeliańczuk e, może zawalczyć z Denisem. E, jak myślisz, że te plany High League'a się mogą ułożyć, że to najpierw ty z nim zawalczysz, czy, czy jednak Daniel?
Raz, że przecieka, że Daniel Omielańczuk może zawalczyć z Denisem i to będzie czerwiec, a z drugiej strony przecieka, dzisiaj nawet czytałem, że menadżer Dawida twierdzi, że po prostu nic mu nie słychać o tej walce, także
Nawet ja rozmawiałem z menadżerem na Twitterze i mówi, że wiesz, pytanie, czy to jest taka zagrywka medialna, że oni za bardzo nie chcą tego teraz ogłaszać, czekają cały czas, czy czekają, aż dobra oferta padnie?
nie wydaje, nie wydaje mi się, żeby tak było. E, aczkolwiek może, no nie wnikam, zanikam, słuchaj, w tej, w tej sprawie, ale no, no to jest dziwne, bo no tak, ja bym tak, jak strony od strony menadżera, nie, no to by tak nie było, przecież rozmawiamy o tym od dłuższego czasu i wiemy, jakie są plany na to wszystko i każdy czeka, czeka na tą walkę, jeśli chodzi o Denisa e, z Danielem i Denisa z Denisem, no także, no dziwna sprawa, jeśli nie Denis, e, jeśli nie Daniel, przepraszam, w czerwcu, no to, to Denis, nie? No bo ja jestem następny w kolejce w sumie, wiesz. I, I mam nadzieję, że, że Denis dotrzyma słowa, bo jesteśmy po słowie, a to jest chłopak z tego samego środowiska i po prostu nie przewali. Także nie no, myślę, że jest normalnym gościem i po prostu zrobimy to. On też wie, żeby ta walka była dobra, dobrze się sprzedała. Wszyscy chcą to zresztą, zresztą widzieć, nie?
No i od dłuższego czasu, zresztą ja pamiętam, już dawno cię, cię o to pytałem, bo, bo to gdzieś tam, e, no ty sam o tym e, wspomniałeś kiedyś jeszcze, jeszcze dla Wotore, e, jak mieliście podcast. Słuchaj, ja życzę, że wszystko wyjdzie fajnie, że, że dacie bardzo dobrą walkę e, z Konradem e, i życzę, że, że zadomowisz tu w High League'u i czerwiec też będzie dobra bitka, bo to akurat wiem, że będzie dobra bitka stójkowa z Denisem.
No i jest kilka, Kuba, jest kilka opcji po prostu na to, żeby zawalczyć z wadze ciężkiej i do tego dążymy. No, chcę, chcę wszystkich po prostu wyczy, wyczyścić i, i, i dalej podążać ścieżką, która będzie budować moją karierę. Zobaczymy, jak to będzie. Ale staram się, jak mogę, trenuję codziennie, zapierdzielam, są wyrzeczenia. No nie jest takie proste, jak się komuś wydaje, sam wiesz, zresztą miałeś okazję trenować i wiesz, co to znaczy. Także no, tyle no. Co, co tu filozofować więcej jeszcze.
Nie jest, nie jest, nie jest to łatwy kawałek chleba, także, e, także potwierdzam. Słuchaj, e, powodzenia i widzimy się w piątek na ważeniu.
Dzięki wielkie, Kuba, trzymaj się, fajnie było się spotkać i widzieć. Cześć.
Nareszcie, słuchajcie, idziemy na obiad pewnie, albo na kolację w któryś dzień.
Kolację prędzej, no. Hej.
<laughs> Dzięki bardzo.